Witajcie kochani, jako przerywnik książek o lecie, ponieważ zapowiedziałam Wam już, że będzie niedługo vlog o literaturze polskiej, która zawiera w tytule lato, bądź jakąś odmienioną formę tego rzeczownika, to na razie chciałabym Wam dzisiaj jako przerywnik między tymi vlogami letnimi w sumie opowiedzieć Wam o książce, której akcja też toczy się latem, ale tylko w jeden konkretny dzień. A mowa tutaj o typowym thrillerze psychologicznym pani Nicole Trope pod tytułem Rodzina z naprzeciwka. Nie jest to kryminał, ponieważ nie mamy tutaj prowadzonego śledztwa, nie mamy tutaj stosu trupów. Mamy tutaj obrazek z takiego bardzo ładnego, ekskluzywnego osiedla domków jednorodzinnych, na którym dzieje się coś niepokojącego i to bardzo. I mamy tutaj perspektywę opisywaną ze strony kuriera Logana, ze strony sąsiadek Gladys oraz Margot oraz ze strony kobiety, której całe to wydarzenie w tej książce opisane dotyczy. Jak zaczyna się książka, kochani? No więc fabuła zaczyna się niepokojąco i właśnie bardzo wciągająco, ponieważ nasz kurier, który chce dostarczyć laptopa pewnej kobiecie, niestety pierwotnie myśli, że nie zastaje jej w domu, no bo puka i puka, a ona nie otwiera. Ma to być niejaka Catherine West, ale po jakimś czasie, po wielokrotnym pukaniu, oznajmieniu, że jest kurierem, ta kobieta nie otwiera mu drzwi, tylko mówi przez te zamknięte drzwi, że niestety nie może mu teraz otworzyć i powtarza jedno zdanie: proszę mnie zrozumieć, proszę mnie zrozumieć. I on w ten sposób, słuchajcie, no zaczyna mu się taka żaróweczka w głowie zapalać, że coś w tym domu jest nie halo i coś tam się złego dzieje. I od strony, kochani, sąsiadek, jednej Margot, która jest taką młodziutką matką wychowującą 5-miesięczne dziecko, jak i ze strony jeszcze bliższej sąsiadki, takiej Gladys, takiej typowo, wiecie, starszej kobiety, bardzo ciepłej, bardzo życzliwej, nastawionej na pomoc, może troszeczkę wścibskiej i ciekawskiej, no ale takiej, która z dobrego serca chce być po prostu jak najlepszą sąsiadką, jaką być potrafi. I ona opiekuje się swoim chorym mężem, który no nie może wyjść z domu. No więc ona jest też zaniepokojona tym, że zna doskonale rozkład dnia tej sąsiadki Catherine, zna doskonale jej dzieci, które są w wieku szkolnym, a są to Jest to dwoje pięcioletnich bliźniaków, Sofia i George. No i niepokoi się, że tam od rana w tym domu są zasłonięte rolety. A nie widziała, żeby gdzieś tam rodzina wyjeżdżała, tylko widziała rano, jak z piskiem opon wyjeżdża mąż tej Catherine West, a więc taki no księgowy w dużej firmie. No i wyobraźcie sobie, że my praktycznie obserwujemy przez tą całą książkę akcję jednego dnia, przy czym autorka pokazuje nam gdzieś tam perspektywę czasową, że na przykład to się dzieje 4 godziny temu, później 2 godziny temu, później teraz, a zaczyna się oczywiście od tego kulminacyjnego momentu i później mamy jakby całe takie rozważania, słuchajcie, troszeczkę połączone ze wspomnieniami odnośnie tego życia Logana. Poznajemy bardzo dobrze tego bohatera. Właściwie to powiedziałabym, że bardziej go nawet poznajemy niż życie tej całej Catherine, która wydaje się naszą główną bohaterką, główną postacią. No i poznajemy też jakby tutaj właśnie sekrety, można powiedzieć, tej rodziny, jednej, drugiej i tak dalej. I poznajemy też właśnie tą uroczą Gladys, która no jest takim jakby motorem w tej książce, bo ona też nie może usiedzieć z założonymi rękoma i stara się po prostu do tego domu tam co jakiś czas pukać i też przychodzić i starać się wejść. Więc ogólnie fajne jest to, że mamy z perspektywy pokazywane właśnie wydarzenia, tak jak mówiłam, z kilku perspektyw, ale niefajne było to w pewnym momencie, że słuchajcie, ja myśląc, że cały czas nadążam za fabułą, że wiem, kto kim jest, że wszystko bardzo dobrze rozkminiam, no to okazuje się, słuchajcie, w pewnym momencie, że ja się zawiesiłam i tak aż cofnęłam się kartką, bo myślę, co ja czytam, zaraz, zaraz, co jest grane, o co tu chodzi. Pomyliły mi się po prostu już postaci, wiecie? Pomylili mi się bohaterowie i oczywiście myślałam, że to jest jakieś moje już po prostu problemy w czytaniu, no takie gdzieś tam rozkojarzenie, ale okazuje się, że to był celowy zabieg autorki, która od samego początku może miała też z nami troszeczkę taką niezłą zabawę z czytelnikiem, że torowała nam drogę w pewnym takim myśleniu, w którym myślę, no każdy gdzieś tam jak jest trochę oczytany i nie musi mieć zresztą jakiegoś ilorazu inteligencji nie wiadomo jak wielkiego, no to będzie domyślał się, o co tu chodzi, kto mógł stanowić zagrożenie dla Catherine i jej dzieci i tak dalej, i tak dalej. A później, powiem Wam, przychodzi rzeczywiście taki może aż za duże słowo plot twist, za duże wyrażenie, ale rzeczywiście jest pewne takie przewartościowanie w tej książce i można się troszeczkę pogubić. Ale to jest wszystko zrobione celowo, żeby później to wszystko wyjaśnić. Więc ogólnie książka dzięki temu, że ją zrozumiałam, bo już się bałam w tym jednym momencie, że ja jej po prostu zwyczajnie nie zrozumiem, że za szybko to jakoś tu poszło i że nie rozumiem, co miała główna pisarka na myśli.
Tak powiem Wam szczerze, że właśnie było to tylko chwilowe bardzo wrażenie i po iluś tam stronach znowu już na tych odpowiednich torach, we właściwych, słuchajcie, proporcjach zaobserwowałam te rzeczy, które się tutaj dzieją. I oczywiście książka nie jest trudna do zrozumienia, tylko jest wszystko ładnie, perfekcyjnie wyjaśnione. Jest to książka bardzo ciekawa, ale może o tym już w podsumowaniu. Kochani, więc przede wszystkim jeśli chodzi o podsumowanie tej książki, to mogę powiedzieć, że ciekawy był zabieg tego, że cała akcja książki właściwie opiewa nam na jeden dzień, to w dodatku bardzo, bardzo gorący, przez co teraz czytało mi się to no idealnie, bo taką pogodę wręcz mamy za naszymi oknami. I możecie sobie pomyśleć, no jak można na tylu stronach opisywać kurczę niecały dzień, ale rzeczywiście jest to tak fajnie skomponowane, że tak jak powiedziałam, mamy tutaj domysły, mamy tutaj życia innych jeszcze bohaterów, troszeczkę ich poznajemy lepiej i oni wszyscy są jakby w centrum tego jednego wydarzenia, tego zdarzenia, tego domu na tym osiedlu. To jest takie typowe dla książek, wiecie, amerykańskich, że oczywiście nie obędzie się bez pistoletu, nie obędzie się bez jakichś strzałów, broni i akcji policyjnej. I oczywiście do tego też ta książka zmierza. I w zasadzie teraz po przeczytaniu to doceniam nawet ten zabieg z takim właśnie zaskoczeniem, myślę, ze strony każdego czytelnika, ponieważ gdybyśmy domyślali się wszystkiego od samego początku i gdyby to było po prostu tylko potwierdzenie naszej jakiejś teorii własnej, to ta książka na pewno no, nie wywołałaby takiego szoku i zaskoczenia, jakie wywołała na którejś tam stronie, jak Wam powiedziałam, kiedy troszeczkę nam się te wszystkie karty tasują w tej talii. I myślę tak z perspektywy czasu, pomijając to moje takie trochę no przestraszenie się, że jak kurczę nie zrozumiałam banalnego thrillera psychologicznego, to później jak się wszystko wyjaśniło, to właściwie doceniam ten zabieg i myślę, że takie właśnie bycie niejako trochę zszokowanym jest fajne w tej książce, że to właśnie, że autorka nie dała nam wszystkiego dokładnie na tacy, tak jakbyśmy się spodziewali, spodziewamy się tego czytając od początku, bo to się wydaje bardzo prostą, słuchajcie, banalną historią o jakimś zastraszeniu, tak, kobiety w domu, która przebywa ze swoimi dziećmi. I w zasadzie można troszeczkę tak żartobliwie powiedzieć o tej książce, że ona jest pochwałą takich ludzi właśnie ciekawskich, wścibskich, jakichś właśnie takich sąsiadek, które chcą nas inwigilować, wiecie, przez okno, które wiedzą, o której godzinie my wstajemy, o której odprowadzamy dzieci do szkoły, o co mamy na obiad, o której gotujemy. I generalnie to oczywiście nie jest fajne mieć takich sąsiadów, którzy gdzieś tam się na siłę czy wpraszają, chociażby z ciastem i babeczkami.
Gdzieś tam na dłuższą metę, wiecie, no nie jest to takie dzisiejsze bardzo naturalne zachowanie, ale oczywiście tutaj jest pochwała tego w tym sensie, że gdyby nie ludzie ciekawscy wokół, to być może no, w tej rodzinie stałaby się nie wiadomo jak dramatyczna tragedia. Oczywiście pewna tragedia się wydarzy, o której nie mogę Wam powiedzieć, ale być może te wszystkie zdarzenia by się jeszcze bardziej skumulowały, gdyby nie to, że właśnie pewien kurier, którego no, przeszłość nie była w jasnych barwach i ma troszeczkę też do czynienia, miał kiedyś z życiem więziennym, ma też mnóstwo tatuaży i jest takim, wiecie, jakby z wyglądu trochę przestraszającym oprychem i zbirem, no to on właśnie gdzieś tam intuicyjnie również w tle głowy wyczuł zagrożenie i to, że nie dało mu to spokoju, bo chce być dobrym obywatelem, dobrym pracownikiem, dobrym partnerem, kiedy wszystko mu się bardzo dobrze układa ze swoją dziewczyną, plus właśnie ta Gladys, czyli sąsiadka, która no nie może po prostu usiedzieć, nie może przeboleć tego, że ona nie wie, tak, że dana rodzina co, wyjechała nagle i nikt jej nic nie powiedział, dlaczego dzieci nie idą do szkoły, no ona jest tym wszystkim zaniepokojona razy 200. Więc powiem Wam szczerze, że był tu taki humorystyczny troszeczkę wtręt, że niby ta pani to nie był jej jakiś pierwszy telefon na policję, tylko ona potrafiła w wielu takich sytuacjach no zupełnie niepotrzebnych dzwonić na tą policję, więc oni trochę, wiecie, tak już słysząc ta policja, że znowu ta pani dzwoni, no to gdzieś tam w tle mieli, ojej, znowu jakaś dziwna interwencja, w ogóle niesłuszna, bezsensowna, no bo ta pani widzi coś, co jej się wydaje. I tutaj jest właśnie pochwała takich ludzi ciekawskich, drążących temat, którzy, wiecie, nie odpuszczą, chociaż mogliby się zająć swoim życiem, ale no nie mogą, dopóki nie zrozumieją, nie zobaczą, nie dowiedzą się i to jest właśnie taka tutaj akurat przekornie, no w tej powieści dobra cecha tych ludzi, która doprowadziła do być może nawet uratowania. Kogo to już musicie zobaczyć sami. Oczywiście jak na typowy dreszczowiec przystało, tak jak powiedziałam, jest to taka klasyka gatunku thriller psychologiczny. Wspaniałe było to stopniowanie napięcia i to utrzymywanie takiej atmosfery właśnie i klimatu dreszczowego, bo my faktycznie czujemy tutaj nie tylko takie dreszcze związane z upałem i z gorącem, tylko czujemy, słuchajcie, taki pot, wiecie, na ciele w związku z tym, że mamy bardzo małą przestrzeń w tej książce, właściwie no jeden dom, a wiemy, co tam się dzieje w środku i czujemy, jakby gdzieś tam się nam, wiecie, włoski mroziły na karku, że no co zrobić teraz, jak pomóc tej danej rodzinie, tak, wyjść z tej sytuacji. I to się czuje, że ta atmosfera się tak zagęszcza, nawarstwia i pozornie z takiej zwykłej, wiecie, Z początku zwykłej historii, że kurier po prostu zawozi paczkę na jakimś osiedlu, obrazek, który jest, myślę, w wielu miejscach, miejscowościach na co dzień widziany, nie powinien wzbudzać żadnego jakiegoś niepokoju. Tak tutaj od tej zwykłej sceny właśnie próby dostarczenia paczki, a właściwie nieudanej próby dostarczenia paczki, zaczyna się ta nam cała fabuła bardzo mocno z dreszczykiem połączona. No i powiem Wam na koniec, że tak jak ja bardzo zawsze doceniam te aspekty psychologiczne, tak tutaj znowu powtórzę się, w typowym, klasycznym thrillerze psychologicznym tej psychologii nie zabrakło. Jest tutaj dużo od strony właśnie sprawcy przemocy, sprawcy chęci człowieka pałającego, chcącego zamordować. Jest bardzo ładnie opisany cały proces w takich retrospekcjach, we wspomnieniach, trochę jakby w prowadzonym pamiętniku, bo właśnie tu też Wam nie powiedziałam, jest jeszcze perspektywa tej złej strony, to też bardzo istotne w tej książce i to się bardzo fajnie czyta, ponieważ ona zupełnie odbiega od tych, no powiedzmy sobie, normalnych ludzi, tak? Jak myśli właśnie taki człowiek skrzywiony przez los, co mu się przytrafiło wcześniej, dlaczego cierpiał, dlaczego jest teraz taki, jaki jest, to jest wszystko naprawdę bardzo fajnie w tej książce wyjaśnione. Także podsumowując, nie jest to jakiś mega odkrywczy thriller psychologiczny, jest to taki temat często w książkach poruszany, więc to nie będzie jakieś, mówię, odkrywcze, ale jest ciekawe, ponieważ trzyma w napięciu, podtrzymuje ten klimat, jest to bardzo obrazowe, my widzimy, jakbyśmy oglądali film, troszeczkę nawet teatr można powiedzieć, bo tu postaci nie jest zbyt wiele, scena jest dosyć statyczna. Fajne jest to, że ta Gladys właśnie jest jaka jest, ona jest taką najbardziej chyba barwną i żywą postacią w tej książce. No i powiem Wam, że też podoba mi się nawet okładka z tym motywem domu tutaj i odbijającego się zachodzącego słońca. Rodzina z naprzeciwka, bardzo fajny też celnie trafiony tytuł. Myślę, że jest to taki thriller psychologiczny raczej z tych luźnych, po których nie będziecie mieli jakichś takich, wiecie, ani koszmarów, ani właśnie nie obfituje w jakieś takie sceny, no grozy, już takiego, wiecie, kryminału. To jest po prostu taki naprawdę typowy thriller psychologiczny, który polecam wszystkim jako lekturę w sumie na wakacje. Myślę, że właśnie na urlop, na weekend jest to jak najbardziej taka trafiona rzecz, trafiona pozycja. I powiem Wam, że bardzo szybko się ją czyta, więc to też jest kolejny chyba atut książki. I ta pani jeszcze napisała książkę Zaginiony chłopiec, która też cieszy się, widzę tutaj, wielkim powodzeniem i mam ochotę również po nią sięgnąć, jeśli oczywiście uda mi się ją znaleźć w bibliotece. Także bardzo Wam serdecznie polecam. Tu akurat wydawnictwo Filia, Rodzina z naprzeciwka, Nicole Trope. Także do zobaczenia, kochani, w następnym filmiku. Ja już bardzo serdecznie Wam dziękuję za poświęconą mi uwagę, czas, za oglądanie. Pozdrawiam Was serdecznie, życzę wspaniałych książek do czytania i do zobaczenia już wkrótce.